W, lewo był, lewo, cały czas lewo, lewo.
Zero ma, kurwa, ciorny, ty nie robisz killa, kurwa, na tym sajcie jebanym!
Jest szczur. Szczur.
Ruina jeden tupnął.
Spierdolił ze szczura.
Let's go.
Teraz sprzedaj tę większość co masz, zrób sobie z tymi repawicami zielonymi i tym podobne i naprawdę poziom.
No nieźle!
Gratulacje.
Niezła Dragon Lora, niezły skamik wjechał! Macie na przykład ekwipunek i tutaj zlicza taką kwotę, ale na przykład macie Glocka Fade'a, który niby jest wart siedem tysięcy osiemset dwadzieścia osiem złotych, a jak wejdziecie sobie na rynek Steam, to on jest za pięć tysięcy pięćset, więc to jest też źle zliczone. Ja nie patrzę w ten sposób, bo to nie są realne ceny. Ursus Gradient pięć tysięcy, a pewnie jest za trzy i pół do wyciągnięcia. No, za trzy koła. Więc to jest, to jest jakby, nie można też na to...
Nie no, Radka brakuje.
Do meka wychodzą jak coś.
Flashuję A.
Pod drewnem gdzieś przy standardzie.
Łatwiej byłoby ci wejść w lobby meczowe.
Kurwa. Ale Melek co ogarnia?
To ogarnia.
Cele Merek ogarnia.
Nic, on jakiegoś, czy jakieś kurwa.
Pierdolę czatek.
No ale tak.
Ja już też tak.
Link do supporta, żeby pisać reporta, że się tak pisze.
Że co, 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 co?
Daj mi
Czekaj, ja...
Dobra, to Elemelek ja ci wszystko wyślę, a ty to ogarniesz, oko?
to, daj mi to, daj mi.
Ja mam formułkę też.
Dobra.
Ale nie.